W tym przypadku test przypada w symbolicznym momencie. Pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej tego dnia o godzinie siedemnastej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wybuchło
W całej Polsce uruchamiane są syreny alarmowe, aby uczcić osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu Powstania
Seventeen hundred hours.
Powstanie Warszawskie.
Warszawskiego.
Godzina W to symboliczna godzina, w której pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie.
Wybuch Powstania Warszawskiego miał miejsce dokładnie o godzinie siedemnastej pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Było to polskie wystąpienie zbrojne przeciw wojskom niemieckim okupującym stolicę Polski. Zryw był częścią zorganizowanej przez Armię Krajową akcji „Burza”. W trakcie dwumiesięcznych walk straty wojsk polskich wyniosły około szesnastu tysięcy zabitych i zaginionych, dwadzieścia tysięcy rannych i piętnaście tysięcy wziętych do niewoli. W wyniku nalotów, ostrzału artyleryjskiego, ciężkich warunków bytowych oraz masakr urządzanych przez oddziały niemieckie zginęło od stu pięćdziesięciu tysięcy do dwustu tysięcy cywilnych mieszkańców stolicy. Na skutek walk powstańczych oraz systematycznego wyburzania miasta przez Niemców uległa zniszczeniu większość zabudowy lewobrzeżnej Warszawy, w tym setki bezcennych zabytków oraz obiektów o dużej wartości kulturalnej i duchowej.
Godzina W.